I dlatego, Wysoki Sądzie, podtrzymuję prośbę zawartą w pozwie. Chcę rozwodu.
Dziękuję. Może pani wrócić na miejsce. Zapraszam teraz pozwanego. Powódka potwierdziła zerwanie gospodarczej, fizycznej i uczuciowej więzi z pozwanym. Czy pozwany zgadza się z jej stanowiskiem? Proszę odpowiedzieć.
Nie.
Jak to nie?
Proszę, żeby powódka pozwoliła mówić pozwanemu. Proszę.
Nie zgadzam się z tym, co powiedziała moja żona. Rozumiem, że popełniłem mnóstwo błędów, ale się zmieniłem i chcę wszystko naprawić. Żona zgodziła się, żebym z nią zamieszkał, więc chyba wszystko widzi i docenia.
Prowadzą państwo w tej chwili wspólne gospodarstwo domowe?
Tak, mieszkamy pod jednym dachem, jemy wspólne posiłki, dzielimy się obowiązkami. Myślę, że gdybyśmy pozostali małżeństwem, udałoby się wszystko odbudować.
Do akt sprawy dołączono zgodne oświadczenie stron o trwałym i zupełnym rozkładzie pożycia. Pana dzisiejsze zeznanie stoi w sprzeczności z tym oświadczeniem. Czy potwierdza pan oryginalność swojego podpisu? Jeśli tak, to czy dobrowolnie i świadomie podpisał pan to oświadczenie?
No można powiedzieć, że dobrowolnie, no, ale adwokat żony mnie podszedł. Może niby z góry jestem na straconej pozycji. Ale jeżeli sąd pyta, to ja szczerze odpowiadam. Nie chcę się rozwodzić, bo kocham żonę.
Czy w obliczu zeznań powódki, iż ta nie żywi już do pana żadnych uczuć, widzi pan jakiekolwiek szanse na uratowanie tego małżeństwa?
No tak, będę się o to bardzo starał. Na początku za nas dwoje. No i przetrzymam wszystko, nawet tego jej Krzysztofa. Bo gorzka prawda jest taka, że na drodze do naszego szczęścia stoi on, kochanek mojej żony.
Co ty wygadujesz? Jakie wspólne gospodarstwo? Jakie odbudowywanie małżeństwa? Jaka droga do szczęścia? Ja przepraszam, Wysoki Sądzie, ale mój mąż chyba oszalał. Owszem, pozwoliłam mu się u siebie zatrzymać, ale tylko z litości, bo jest bezdomny. I to wcale nie znaczy, że chcę być jego żoną.
Ale proszę się uspokoić. Z uwagi na modyfikację zeznań pozwanego oraz konieczność przeprowadzenia w tym zakresie postępowania dowodowego, sąd odracza rozprawę na termin z urzędu. O najbliższym terminie rozprawy zostaną państwo poinformowani drogą pocztową. Dziękuję, to wszystko.
Ale
Proszę państwa o opuszczenie sali rozpraw.
co teraz?
Rozmawiamy na korytarzu.
Co jest? Co się stało?
Totalna katastrofa. Piotr nie zgodził się na rozwód.
Ale przecież wszystko było ustalone.
Zmienił zdanie. Podobno mnie kocha.
Pani Marzeno, spokojnie. No, procedura wprawdzie się wydłuży, ale fakty przemawiają na naszą korzyść.
Ale ja nie chcę już być jego żoną. Każdy dzień to dla mnie męka.
Przykro mi, ale to decyzja sądu. Przepraszam, ale mam następną rozprawę.